I have a question for you. If you could go back in time to one day in your life and relive one single moment, what would it be?
Minęło już 10 lat, od kiedy po raz pierwszy spotkały się nasze dłonie i rozpoczęliśmy pisanie nowej, już wspólnej historii. Jesteś dla mnie jak nowy kolor, jak szósty smak, jak ósmy cud świata. Jesteś jak ulubiona piosenka, co chodzi mi wciąż po głowie. Słyszę. Dzióbku. Pięknie. Postaram się. Jesteśmy tylko ludźmi i na samą myśl, że to wszystko będzie miało kiedyś swój kres, czuję kłucie w sercu. Czuję, jak gardło mi się zaciska, a ręce zaczynają mi drżeć. Ale to nic, bo żyje się tylko raz. Ale jeśli przejdę przez to życie z tobą, to ten raz mi wystarczy. Kocham cię do szaleństwa. Twój Szymon.
Żebyście nigdy nie zapomnieli, że Szymon zabrał w tę podróż Małgorzatę, a Małgorzata Szymona. I jesteście za siebie odpowiedzialni na tej drodze. Aż do końca życia.
Szymonie, wniosłeś w moje życie mnóstwo szczęścia i cudownych chwil. Jesteś wspaniałym mężczyzną i wiem, że będziesz również wspaniałym mężem. Dziękuję, że możemy iść razem przez tę podróż zwaną życiem i nie mogę się doczekać, co przyniesie jutro. Chciałabym, abyśmy zapamiętali ten dzień, bo jest on początkiem wieczności. We dwoje będziemy zawsze silniejsi niż pojedynczo.
Albert Schweitzer napisał: szczęście to jedyna rzecz, którą się mnoży, jeśli się ją dzieli.
Mamy to!
Dzielcie się więc szczęściem, mnóżcie je i pokazujcie światu, jak wygląda prawdziwa miłość. Za Gosię i Szymona.
Let's go. Get down. Let's get it. Get down. Let's go. It's time to keep it moving. It's time to keep it moving. Yeah. Let's go. Get down. Let's get it. Get down. Let's go. Get down. Yeah, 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 yeah. Let's get it. Get it. Get down. Yeah, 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 yeah. Let's get it. Get it. Get down. All day, all night. Let's go.